Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym podcaście na kanale Obudźcie się. Na starcie, jak to mam w zwyczaju, piękne dzięki dla patronów, podziękowania dla wszystkich, co postawili mi wirtualną kawę. Dziękuję za wasze wsparcie. Dzisiaj temat, który pewnie wywoła burzę w komentarzach. No ale cóż, uderz w stół, nożyce się odezwą, jak to się mówi. A natchnęła mnie pewna wypowiedź pod moim ostatnim filmem, gdzie ktoś, kto bada Biblię i fajnie, i cieszy się, że są ludzie duchowi, ludzie, którzy gdy wyszli z organizacji, nadal rozważają te tematy, starają się dociec prawdy. Prawda ma w ich życiu duże znaczenie. Natomiast uważam z mojej perspektywy, że niektórzy z pewnych dogmatów niebiblijnych, chociaż wierzyli i daliby się kilka lat temu pociąć za to, że znają prawdę, będąc świadkami Jehowy, no to wyszli i dzisiaj też głoszą pewne teorie, które też można nazwać dogmatami, ponieważ mają bardzo słabe obwarowanie w Piśmie Świętym. No ale dzisiaj są znowu pewni, że znają prawdę i nawet starają się innych do tej prawdy przekonać. Co mam na myśli? Mam na myśli taki temat: Jezus to Jahwe, Jahwe to Jezus. Jest to temat ważny, ponieważ wiele osób, włącznie z byłymi nadzorcami obwodów, e, starszymi, no jest to grupa ludzi, która tę naukę przyjmuje. Są tacy, którzy się spotykają, mają zbory, no i głoszą to po prostu i w to wierzą. Ja dzisiaj chciałem właśnie tylko na podstawie Pisma Świętego pokazać, jak słabe argumenty stoją za tą teorią, a raczej pokazać fragmenty, które jasno wskazują, że tak po prostu nie jest i że, te, że ta teoria rzeczywiście jest tylko teorią i to naprawdę naciąganą. No i zanim rozpocznę, to chcę powiedzieć, że to, co dzisiaj powiem, wypływa nie z kłótliwości, a z mojej troski tak naprawdę. Nie mówię tego po to, żeby kogokolwiek potępić, absolutnie. Nie mówię tego po to, by wywołać jakąś kontrowersję na siłę. No i nie po to, żeby wywyższyć jakąś ludzką ideologię. Moim celem jest tylko jedno. Ukazać prawdę zawartą w Słowie Bożym w Biblii. Jeśli ktoś się z tym nie zgodzi, nie mam z tym najmniejszego problemu. Moje sumienie jest czyste. Wierzę, że Bóg zna serca i wie, że moim motywem jest miłość do Niego, do Chrystusa i również do zagubionych ludzi, których często odwodzi się od prostoty nauk Jezusa przez filozofię i ludzkie poglądy i tradycje. Zacznijmy od podstaw może. Nie będziemy się teraz spierać Jahwe czy Jehowa, J H W H, czy w ogóle powinno się to wymawiać. Więc ja przyjmuję tutaj, kiedy mówię o Bogu, imię Jahwe. Kim jest według Biblii Jahwe? W Księdze Wyjścia trzy piętnaście Bóg mówi do Mojżesza. Powiedz synom Izraela, Jahwe, Bóg waszych praojców, Bóg Abrahama, Izaaka, Jakuba, posłał mnie do was. To jest moje imię na wieki i tak mam być wspominany przez wszystkie pokolenia. Czyli Jahwe to imię, które występuje w oryginalnym tekście hebrajskim blisko siedem tysięcy razy. Oznacza te imię, że... Może inaczej. To imię oznacza, on powoduje, że się staje. To imię odnosi się do Boga Wszechmocnego, Stwórcy wszystkiego, wszystkiego, co istnieje. On jest niezależny, wieczny, nie ma początku ani końca. Psalm bardzo znany wszystkim eks-świadkom, osiemdziesiąt trzy dziewiętnaście, według Biblii Tysiąclecia. Niech poznają, że Ty, którego imię jest Jahwe, Ty sam jesteś najwyższy nad całą ziemią. To wyraźnie pokazuje, że Jahwe to nie tytuł, nie funkcja, to imię Boga Najwyższego. No i teraz zobaczmy, kim Biblia nazywa Jezusa. Czy Jahwe? Czy może Syn Jahwe? Zacznijmy od słów samego Boga z Ewangelii Mateusza trzy siedemnaście. Kiedy wyraził się o Jezusie, to powiedział: to jest mój Syn umiłowany, którego darzę uznaniem. Nie, zobaczcie, to jestem ja, ten Jahwe, który się wam przedstawiłem w Starym Testamencie. W Psalmie drugim, wersecie siódmym czytamy proroctwo mesjańskie. Wyrok Jahwe ogłoszę, rzekł do mnie, Tyś synem moim, jam cię dziś zrodził. A w Dziejach Apostolskich trzy trzynaście Piotr głosi: Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba, Bóg naszych ojców, otoczył chwałą swojego sługę Jezusa. Jezus jest też nazywany sługą Jahwe, a nie Jahwe. To stwierdzenie jest nie do pogodzenia z twierdzeniem, że Jezus to Jahwe. Bo czy Jahwe jest sługą samego siebie? Z kolei Ewangelia Jana dwadzieścia siedemnaście. Jezus mówi do Marii Magdaleny: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego, do Boga mego i Boga waszego. Co istotne dla zwolenników tego, że Jezus był Bogiem, zszedł na ziemię, stał się człowiekiem, no ale potem znowu był Bogiem. Otóż te słowa padły już po zmartwychwstaniu, kiedy był duchową osobą.
Jezus mówi o swoim Bogu. Jahwe jest jego Bogiem. W Hebrajczyków pięć, siedem do osiem czytamy: Za dni swego życia w ciele z wielkim wołaniem i ze łzami zanosił błagania i prośby do tego, który mógł go wybawić od śmierci. I został wysłuchany ze względu na swą bojaźń wobec Boga. Inne przekłady mówią ze względu na swą zbożną bojaźń. Chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. No i znowu pytanie, czy można modlić się do samego siebie? Czy można bać się samego siebie? Biblia nie zostawia, Biblia nie zostawia tu miejsca na dwuznaczność. Jezus miał Boga nad sobą i tym Bogiem był Jahwe. W Księdze Objawienia trzy dwanaście, tutaj podziękowania dla nowego kolegi z pewnej grupy. Zwycięzcę uczynię filarem świątyni mojego Boga i napiszę na nim imię mojego Boga. Tam ogólnie ten zwrot występuje nie raz, nie dwa, ale cztery razy w jednym wersecie Jezus mówi mój Bóg. Specjalnie wybrałem wam takie wersety, z którymi trudno polemizować. No bo naprawdę trzeba filozofii, żeby zinterpretować to, co wam przeczytałem inaczej, niż po prostu jest napisane. I moglibyśmy tu w sumie skończyć, ale nie będzie tak łatwo, bo wiem, że sceptyków nie przekonają nawet najlepsze argumenty, więc jak ktoś nie chce, to i tak w to nie uwierzy. Ale pomyślałem o tych, którzy być może zastanawiają się, czy Jahwe starotestamentowy to tak naprawdę Jezus. Powiedzmy o hierarchii może trochę, bo to też jest istotne. Apostoł Paweł daje jasny obraz hierarchii w pierwszym Koryntian piętnaście, dwadzieścia cztery do dwadzieścia osiem. Potem nastanie koniec, gdy, gdy przekaże królestwo Bogu i Ojcu, gdy zniszczy wszelkie zwierzchnictwo i wszelką władzę i moc. A gdy wszystko mu zostanie poddane, wtedy i sam Syn zostanie poddany temu, który mu wszystko podporządkował, aby Bóg był wszystkim we wszystkich. Inne przykłady mówią dla każdego. Jest tam jeszcze ważny werset, który mówi, że gdy mówi, że wszystko zostało mu podporządkowane, czyli Jezusowi, jest oczywiste, że z wyjątkiem tego, który mu wszystko podporządkował. I tu oczywiście mowa o Bogu i Ojcu. Jeśli Jezus jest Jahwe, to jakby mógł przekazać królestwo i zostać poddany? Komu miałby być poddany? Sobie?
To nie jest jednorazowa myśl, bo w pierwszym Koryntian jedenaście trzy Paweł mówi wprost. Głową Chrystusa jest Bóg. Nie wspomina o Trójcy. Nie mówi, że Jezus i Bóg to to samo. Mówi jasno. Bóg jest głową Chrystusa. Teraz trochę odniesiemy się do logiki. Jak absurdalne stają się wersety, jeśli w miejsce Jezusa wstawimy Jahwe. Biblia mówi, że Jezus jest Synem Boga, Mesjaszem, posłanym przez Ojca. Nie mówi nigdzie, że Jezus to Jahwe. Nie ma takiego wersetu. Ale żeby ukazać właśnie, jak bardzo ta teoria prowadzi do absurdów, wykonajmy taki prosty eksperyment. Zamieńmy imię Jezus w niektórych wersetach na Jahwe i zobaczymy, co się wtedy stanie. Weźmy na przykład Ewangelię Mateusza szesnaście szesnaście. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. No i jeśli Jezus to Jahwe, to zamiennie moglibyśmy to przeczytać w ten sposób i powinno to nadal, nadal brzmieć logicznie. Ty jesteś Mesjasz, Jahwe Boga żywego? Czyli Jahwe jest synem samego siebie? Albo Jahwe jest Mesjaszem posłanym przez Jahwe? Albo weźcie Jana trzy szesnaście. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna. A po zamianie? Tak bowiem Jahwe umiłował świat, że dał Jahwe? Czy Jahwe wysłał Jahwe? Jahwe umarł, a inny Jahwe go wskrzesił? Średnio. A co z Mateusza dwadzieścia sześć trzydzieści dziewięć, gdzie Jezus modli się? Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech ten kielich mnie ominie, ale nie jak ja chcę, lecz jak Ty chcesz. Niech się dzieje, tak? W tym, w tym domyśle. A po podmianie Jahwe modlił się do Jahwe, mówiąc: niech się stanie wola Jahwe, a nie Jahwe. To już nie tylko nielogiczne, ale wręcz komiczne. Biblia traci sens, jeśli zamieniamy Jezusa na Jahwe. Ale jeśli przyjmiemy prostą prawdę, prostą jak drut, wytłuszczoną tak w Biblii, że się bardziej nie da, że Jezus to syn Jahwe, no to wszystko wtedy staje się spójne. I tu dochodzimy do najważniejszego punktu. Biblia nie mówi, moi drodzy, kto uzna Jezusa za Jahwe, będzie zbawiony. Biblia mówi zupełnie coś innego. Ewangelia Jana dwadzieścia trzydzieści jeden. Te słowa zostały zapisane, abyście uwierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym i abyście dzięki wierze mieli życie przez Jego imię.
To jest bardzo mocny werset. Tu nie ma mowy o uznaniu Jezusa za Boga. Życie wieczne zależy od uznania Go za Mesjasza i Syna Bożego. I to jest prosto napisane. W Ewangelii Mateusza szesnaście, od piętnastu do siedemnastu Jezus pyta uczniów: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł, mu rzekł: Szczęśliwy jesteś, Szymonie, synu Jony, bo nie ciało i krew ci to objawiły, lecz mój Ojciec, który jest w niebie. Czy Jezus powiedział: brawo, że uznałeś mnie za Jahwe? No nie. Powiedział, że Piotr był błogosławiony, bo rozpoznał go jako Mesjasza, Syna Boga. Po prostu. Pierwszy Jana pięć pięć mówi: kto zwycięża świat, jeśli nie ten, kto wierzy, że Jezus jest Synem Bożym? Znowu, Syn Boży, nie Bóg w ciele, nie Jahwe. A sam Jezus modli się w Jana siedemnaście trzy. To już chyba powinniście nadal pamiętać, na pamięć, umieć to zacytować. To oznacza życie wieczne, aby poznali Ciebie, kogo? Jedynego, prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Jezus rozróżnia siebie od Boga. I to nie w domyśle, tylko mówi wyraźnie. Ty jesteś jedynym prawdziwym Bogiem, a ja jestem tym, którego Ty posłałeś. Kto jest większy? Posłany czy ten, który posyła? Mógłbym tak chyba w nieskończoność, bo wersetów przypomina mi się dwa razy tyle, co wam zacytowałem. Ale kochani słuchacze, nie mówię dzisiaj tego, by wywołać spór. Mówię to, bo sam Boga kocham, kocham Jego Syna. I wiem, że wielu ludzi w szczerości serca chce zrozumieć prawdę, ale zostali nauczeni filozofii po obudzeniu się, a nie Biblii. Nauczyli się kombinować, a nie studiować. Nauczyli się doszukiwać ukrytego znaczenia, zamiast czytać ze zrozumieniem. A przecież Jezus nie przyszedł, by nauczać filozofii. On przyszedł, by objawić Ojca. W Ewangelii Jana czternaście dwadzieścia osiem co powiedział? Ojciec większy jest niż ja. Jeżeli Jezus to Jahwe, to te słowa znowu byłyby fałszywe. Ale nie były, bo Jezus mówił prawdę.
Moi drodzy, nie musicie wszystkiego zrozumieć od razu. Ale proszę, czytajcie Biblię z otwartym umysłem. Nie przez pryzmat filozofii, nie przez sitko kolejnego dogmatu, tak jak kiedyś jest takie popularne stwierdzenie, przez okulary strażnicy. Tak teraz niektórzy czytają Biblię przez pryzmat Trójcy, Jezus to Jahwe i innych założeń, które jeśli przyjmiesz, a potem czytasz Biblię, no to nieco wykrzywiają jej prosty przekaz. Czytajcie nie przez dogmaty, które powstały setki lat po śmierci apostołów. Czytajcie słowo po słowie, werset po wersecie. I co ważne, proście Boga, by was prowadził. I On to zrobi, bo niektórzy doszli do wniosku, że jeśli chodzi o studiowanie, to modlitwa jest niepotrzebna, bo to przecież książka jak każda inna. Psalm dwudziesty piąty, czternasty werset donosi: Zażyła więź z Jahwe należy się tym, którzy się go boją, a On daje im poznać swoje przymierze. Nie bójcie się szukać. Jezus nie obrazi się, że nie uznasz Go za Jahwe. Ale Ojciec może się obrazić, jeśli Go nie uznasz za jedynego Boga i nie przyjmiesz Jego Syna jako Mesjasza. Dlatego zakończę to wszystko słowami z pierwszego Jana dwa dwadzieścia trzy. Każdy, kto zaprzecza Synowi, nie ma też Ojca. Kto uznaje Syna, ma także Ojca. Nie musisz uznawać Jezusa za Jahwe, by mieć zbawienie. Musisz Go uznać za Syna Bożego, Mesjasza i iść za Nim i za Nim nie poprawiać. Kiedy mówi, że Ojciec większy jest niż On, to nie próbuj powiedzieć, nie, nie, no Panie Jezusie, Ty tak ze swojej skromności mówisz, a ja wiem, że Ty jesteś Jahwe. Litości. Moi drodzy, to tyle. Myślałem, czy nie zrobić przemówienia na godzinę, ale doszedłem do wniosku, że on jest naprawdę jednoznaczny wtedy, kiedy podchodzimy do sprawy logicznie, kiedy podchodzimy do sprawy w kontekście, kiedy nie zmieniamy natury Boga, który się nie zmienia, kiedy po prostu czytamy rzeczy tak, jak zostały napisane, a swojej wiary i swoich przekonań nie opieramy na jednym czy drugim wersecie, który brzmi dziwnie, powiedzmy. Bo egzegeza polega na tym, że nie można wziąć jednego czy dwóch wersetów i na ich podstawie, dlatego że zostały napisane z naszej perspektywy dziwnie, wyrzucać do kosza wszystkie naście czy dziesiąt wersetów, które przeczą tym dwóm.
Bo wtedy prawdopodobnie, a nawet nieprawdopodobnie na sto procent, wypaczymy proste słowa prawdy. Wtedy, jeśli te dwa wersety stanowią dla nas więcej niż wszystkie inne pozostałe, to na sto procent te dwa wersety źle rozumiemy. Tak jest z wieloma rzeczami. Tak jest z modlitwą do Pana Jezusa, tak jest właśnie z Jego tożsamością. I w tym temacie też będę się Wam chciał nagrać, ale pomyślałem, że zrobię to na raty, a nie wszystko w jednym materiale. Dlatego teraz już kończę. Dajcie znać, co myślicie. Założę się, że wpadną komentarze z kilkoma wersetami, które znowu będą wydawały się wspierać teorię, że Jezus to Jahwe, ale dla tych, którzy stoją okrakiem albo wierzą i pod, wierzą w to, co ja powiedziałem i co zacytowałem, to nie dajcie się zwieść po prostu. To Wam radzę. Dziękuję za wysłuchanie. Jeszcze raz dziękuję Wam też za wsparcie. Trzymajcie się. Cześć.